Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku. Dzisiaj w ramach odpowiedzi na tag, do którego nagrania zostałam otagowana, opowiem Wam wszystko o mojej największej pasji, a więc wszystko o podróżach. Zostałam otagowana początkowo chyba już ze 2 czy nawet 3 tygodnie temu przez Natalię z kanału Kokosowa Tęcza. Dziękuję Ci kochana serdecznie. Ty wiedziałaś, że to jest idealny filmik dla mnie, więc dziękuję Ci bardzo serdecznie, że o mnie pomyślałaś. Ale wczoraj również Semika na swoim kanale opublikowała filmik z odpowiedzią na swój tag i również zostałam otagowana po raz drugi, więc teraz już naprawdę nie mam wyjścia. Na kanały dziewczyn, na kanał Kokosowej Tęczy oraz Semiki serdecznie Was zapraszam, a ich odpowiedzi na tag, jeżeli będziecie zainteresowane, znajdziecie w opisie na dole. A teraz czas na moje pytania. Mam nadzieję, że moje odpowiedzi na te pytania Was zainteresują i że miło spędzicie ze mną ten czas. Pytanie pierwsze. Skąd jesteś i gdzie obecnie mieszkasz? Całe moje życie kręci się wokół jednego miasta i jest nim Bydgoszcz. W Bydgoszczy się urodziłam, w Bydgoszczy spędziłam 22 lata swojego życia, a te 3 pozostałe, których nie możecie się doliczyć, no to oczywiście spędziłam w moim mieście studenckim w Poznaniu. Po zakończonych studiach wróciłam z powrotem do Bydgoszczy, bo tu jest moje życie, tu jest moja rodzina, tu są moje korzenie. Ja swoje miasto uwielbiam, wręcz kocham. Naprawdę jestem bardzo dumna z tego, że jestem bydgoszczanką, jestem dumną obywatelką tego miasta. Zawsze na arenie krajowej czy międzynarodowej, kiedy gdzieś wyjeżdżam, opowiadam właśnie z takim uśmiechem na twarzy i z taką miłością w sercu o tym mieście. Uwielbiam swoje miasto i jeżeli jeszcze w Bydgoszczy nie byłyście, to serdecznie Was tutaj zapraszam, bo w Bydgoszczy przez ostatnie kilka lat naprawdę, tak jak w wielu miastach Polski, co mnie bardzo cieszy, zaobserwowałam ogromne zmiany, więc jeżeli jeszcze nie byłyście w moim regionie, to serdecznie Was do Bydgoszczy i do Kujawsko-Pomorskiego zapraszam. Pytanie drugie. Gdzie byłaś i w jakich celach najczęściej wyjeżdżasz za granicę? Jeżeli chodzi o wyjazdy zagraniczne, to myślę, że muszę Wam tutaj opowiedzieć na pierwszym miejscu o moim takim celu, który postawiłam sobie na życie. Na życie pod względem podróżniczym oczywiście. Kiedyś sobie założyłam, było to już dobre kilka lat temu, że w ciągu mojego życia, mam nadzieję, że będzie ono długie, bo jeżeli nie będzie, to niestety to mi się nie uda, ale jako życiowa optymistka uważam, że jest to do zrealizowania i chciałabym w ciągu swojego życia odwiedzić każdą europejską stolicę. Każdą europejską stolicę bez wyjątku. Jestem na dobrej drodze, ale oczywiście droga przede mną jeszcze jest długa. Wiele stolic za mną, natomiast no wiele jeszcze do zobaczenia. Jeżeli chodzi o to, jaki był dla mnie ten rok pod względem wyjazdów, to ten rok pod względem wyjazdów był dla mnie rokiem niesamowitym i był rokiem bez porównania do innych, dlatego że w poprzednich latach oczywiście wyjeżdżałam. Ja zawsze każde wolne środki, każde zaoszczędzone pieniądze staram się przeznaczać właśnie na podróże, bo to jest moja największa pasja i nic mnie tak nie cieszy jak udany wyjazd.
Natomiast właśnie w tym roku to, co się wydarzyło, to jest coś niesamowitego, dlatego że 3 razy byłam w Londynie. Pierwszy raz w styczniu z moim chłopakiem na urlopie, miał być wypoczynkowym, ale wypoczynkowym to on nie był. Drugi raz byłam służbowo na konferencji, międzynarodowej konferencji The Body Shop. Trzeci raz byłam na targach IMATS z Asią Makcineczką, więc chociażby jakby ilość pobytu w Londynie w tym roku była dla mnie niesamowita, bo Londyn jest dla mnie najpiękniejszym miastem. Gdybym kiedykolwiek miała mieszkać gdzie indziej, to właśnie w grę wchodziłby tylko Londyn. Natomiast w kwietniu byłam również w Berlinie. Była to podróż wypoczynkowo-służbowa, bardzo krótka, bo nawet nie dwudniowa. I mój urlop, do którego dążyliśmy przez ostatnie 3 lata, w zasadzie od momentu, kiedy się poznaliśmy, więc już bardziej 4 niż 3 lata. Z moim chłopakiem zawsze chcieliśmy pojechać na Lazurowe Wybrzeże. Wybór nasz padł na stolicę Lazurowego Wybrzeża, a więc Niceę. Urlop, który spędziliśmy w Nicei, to ile rzeczy zobaczyliśmy, to jak tam wspaniale spędzaliśmy czas, to jest po prostu coś niesamowitego, coś magicznego, coś, co zawsze zostaje w sercu i coś, do czego zawsze z przyjemnością się wraca, bo uważam, że żadne dobro materialne, czy sobie kupimy torebki, buty, czy tam jakiś, nie wiem, sprzęt do domu, ja gadżeciarą nie jestem, ale wiadomo, że tam różne rzeczy nas cieszą, to nic mnie tak nie cieszy jak nowy wyjazd, jak poznanie nowego miejsca. Ja naprawdę Lazurowym Wybrzeżem jestem zachwycona, Niceą w szczególności. No i jaki jeszcze wyjazd w tym roku? W tym roku byłam również we wrześniu z moją przyjaciółką Weroniką, którą serdecznie pozdrawiam. Byłyśmy w Paryżu, to też był niesamowity wyjazd, dlatego że oprócz tego, że Paryż jest miastem pięknym, to towarzystwo naprawdę miałam wyśmienite, to muszę przyznać, to był jeden z lepszych takich krótkich weekendowych wyjazdów, jakie przeżyłam i mam nadzieję, że będzie nam to dane powtórzyć na wiosnę, mam nadzieję. A co najlepsze, to w tym roku czeka mnie jeszcze kolejna europejska stolica. Za 2 tygodnie spełnię swoje ogromne marzenie, o którym dzisiaj napiszę Wam na blogu, więc jeżeli jesteście ciekawe, gdzie za 2 tygodnie będę, kiedy się spełni moje marzenie, jak się spełni, gdzie się spełni, to zostawię Wam link do tego wpisu na blogu. Powiem Wam, że naprawdę tak się niesamowicie cieszę, że mogę podskoczyć pod sufit. Jeżeli chodzi o wszystkie moje relacje, to znajdziecie je na blogu. Z każdego wyjazdu zawsze przygotowuję wpisy, a znajdziecie przewodniki po danym mieście, co warto zobaczyć, co zobaczenia nie jest raczej do końca warte, gdzie warto zjeść. Tak naprawdę wszystko o danym mieście na blogach znajdziecie. Na blogu znajdziecie w ramach wpisów, ale jest też kilka vlogów, które Wam podlinkuję z moich wyjazdów, więc mam nadzieję, że z przyjemnością sobie zobaczycie. Odpowiadając krótko więc na pytanie drugie, gdzie byłam? Byłam w kilkunastu państwach świata, a najczęściej wyjeżdżam po to po prostu, żeby zobaczyć, żeby poznać coś nowego i żeby rozwijać się i po prostu miło spędzić czas. Pytanie trzecie. Czy chciałabyś zamieszkać gdzie indziej niż obecnie? Jeśli tak, to gdzie? Tak jak wspomniałam przed chwilą, jeżeli miałabym się przeprowadzić, to jedyne miejsce, gdzie ja się dobrze czuję, tak dobrze się czuję jak w domu, to jest Londyn. Ja nie wyobrażam sobie roku takiego roku, w którym nie byłabym ani raz w Londynie. Jak jadę do Londynu, to się czuję, ja po prostu bardziej się orientuję niż u siebie w domu. To znaczy w Bydgoszczy. W Bydgoszczy możecie mnie wywieźć gdzieś na jakieś inne osiedle, zakręcić i ja nie mam pojęcia, gdzie jestem. W Londynie się nie da się zgubić. Uwielbiam to miasto, uwielbiam klimat tego miasta, wielokulturowość. Ja jestem w Londynie zakochana i to nie mówię tylko pod względem osoby, która zwiedziła 5 najważniejszych zabytków tego miasta i oj, tam była raz. Byłam w Londynie wielokrotnie i tak naprawdę każdy wyjazd odkrywa przede mną jakieś właśnie nowe zakątki tego miasta i Londyn uwielbiam. Natomiast z chęcią bym się przeprowadziła chociaż na jakiś czas, natomiast no nie jest to takie łatwe, nie jest to też obecnie możliwe, więc może tak naprawdę nie wiadomo, gdzie nas życie zawiedzie, może się przeprowadzimy, może nie. Na razie jest mi dobrze tu, gdzie jestem. Pytanie czwarte. Bardziej lubisz zimę czy lato, jeśli chodzi o podróżowanie? Tak, podróżowanie zawsze na tak, ale zimą trochę jednak mniej mnie to kręci, bo ja nie lubię spędzać czasu kiedy na dworze, kiedy jest nieprzychylna pogoda, więc najbardziej lubię wyjeżdżać, szczerze mówiąc, powiem Wam, że wiosną i latem i może być nawet jesienią. Nie zmienia to faktu, że zimą również podróżuję i nie stanowi to dla mnie większego problemu, jedynie taki tam drobny dyskomfort. Pytanie piąte. Twoje wymarzone miejsce, do którego chciałabyś pojechać, to? Jeżeli chodzi o mój cel długoterminowy, to są to oczywiście Zjednoczone Emiraty Arabskie, konkretnie Dubaj. Dubaj to jest miasto, o którym marzę o jego zobaczeniu od dawna, ale w ostatnich miesiącach to marzenie narasta. Natomiast jest to marzenie bardzo finansochłonne, że tak to nazwę. To nie jest taki wyjazd na przykład jak do Paryża na weekend, gdzie możemy sobie załatwić bilety naprawdę za śmieszne pieniądze, możemy sobie załatwić nocleg za śmieszne pieniądze, czego dowodem jest mój wrześniowy wyjazd z moją przyjaciółką Weroniką, gdzie naprawdę za bardzo niskie kwoty spędziłyśmy fantastyczny weekend, po prostu było niesamowicie. Natomiast Dubaj to jest zupełnie inny świat, zupełnie inne koszty, zupełnie inne koszty przelotu, no i zupełnie inne koszty zakwaterowania. Poza tym coś, co mi się marzy, oprócz zobaczenia tych wspaniałych budowli, wspaniałej kultury. Wiecie, ja nigdy nie byłam, znaczy dwukrotnie byłam poza Europą, natomiast Dubaj to jest coś zupełnie innego, zupełnie inna kultura, zupełnie inne krajobrazy, tak naprawdę wszystko jest inne, a mnie to wszystko tak ciekawi, że na razie czytam, ale w przyszłości na pewno pojadę. Uważam, że do 30 to na pewno Dubaj zaliczę. Co mi się marzy? Możecie powiedzieć, a ale banan. Słuchajcie, marzy mi się lot liniami Emirates, czyli liniami emirackimi i lot samolotem Airbus A380. Jest to, że tak Wam na szybciocha przybliżę, bo ja jestem fanką jakby lotnictwa i fanką samolotów i zgłębiania wiedzy na temat samolotów. Airbus A380 jest to największy Samolot, jaki lata na naszym niebie. Jest to samolot dwupokładowy, jest to samolot, w którym po prostu rozrywka i życie tętnią na maksa. Jest to samolot, który niczym nie przypomina tych samolotów, którymi my zazwyczaj latamy. Jest to po prostu podniebne cudo i myślę, że gdybym leciała takim Airbusem, to takim samolotem, to myślę, że nawet ten strach przed lataniem byłby mniejszy, bo komfort podróży podejrzewam, że jest naprawdę no nie do porównania, a ja podróżować, latać się po prostu boję. Dlatego, że dosyć dużo wiem o samolotach i to jest niestety wiedza, której nie powinniśmy zgłębiać, jeżeli ktoś się boi latać. Także cel długoterminowy to Dubaj, Zjednoczone Emiraty Arabskie, cel krótkoterminowy dowiecie się na blogu. Za 2 tygodnie o tej porze będę spełniać swoje marzenie, więc to, jak ja się cieszę, to jest nie do opisania. Pytanie szóste. Czy oszczędzasz na podróż? Tak, oczywiście oszczędzam. To nie jest tak, że jestem w stanie wymyślić sobie, o, dzisiaj mamy piątek, znaczy jutro mamy, jak będziecie to oglądać, jutro będzie sobota i za 3 dni pojadę sobie do Berlina, albo za 3 dni pojadę sobie do Londynu, albo nie wiem, do Monachium, tak? To nie jest tak, ja wszystko zawsze planuję z wyprzedzeniem. Bo raz, no, że trzeba to życie tak poukładać, żeby można było sobie pozwolić na wyjazd, pracę zrobić szybciej, różne rzeczy poprzekładać i tak dalej. Natomiast no, jeżeli chodzi o koszty, to są wyjazdy, tak jak mówię, że loty na przelot do danego miasta możemy znaleźć za kilkadziesiąt czy maksymalnie, nie wiem, 100 zł w jedną stronę, a możemy też znaleźć sobie bardzo tani nocleg. No ale jeżeli chodzi o Dubaj, no to na pewno bez oszczędzania się nie uda, to jest dla mnie kwestia oczywista, natomiast ja mogę oszczędzać na podróże i mi to nie przeszkadza. Im więcej gromadzę pieniędzy, im więcej gromadzę funduszy, to wiem, że bliżej jestem tego swojego celu i ja się cieszę. I to nie jest tak, że a nie wiem, czegoś tam sobie nie kupię. Ja na przykład robię tak, że chcę sobie coś kupić i wiem, że gdybym nie odkładała na jakąś podróż, to bym sobie kupiła, więc tą kwotę, którą bym wydała na daną rzecz, nie wiem, na ten spodnie, kurtkę czy na coś, ja sobie wpłacam na konto oszczędnościowe i w ten sposób oszczędzam sobie na wyjazdy. Więc nie jest to jakieś nie wiadomo jakie wyrzeczenie, to jest po prostu kwestia tego, na czym nam zależy, to jest kwestia po prostu dobrych wyborów, moim zdaniem. Natomiast podróż, na którą bardzo oszczędzałam najbardziej w moim życiu, no to były nasze wakacje właśnie w Nicei, ale planowaliśmy je z 8 czy 9 miesięcznym wyprzedzeniem, więc też jakby się udało i te wakacje były tych funduszy warte. Pytanie siódme. Co lubisz w podróżach, a czego nienawidzisz? Uwielbiam, słuchajcie, ja uwielbiam poznawać nowe miejsca, nowe kultury, nowe osoby, właśnie nowe typy osobowości. Ja po prostu uwielbiam poznawać nowych ludzi, ich kulturę, ich zwyczaje, ich obyczaje, ich tradycje. To jest coś, dzięki czemu ja uważam, że warto jakby się wyrwać z tego naszego miejsca zamieszkania i poznać coś innego, poznać coś nowego, doładować sobie akumulatory, spędzić fantastycznie czas. I to są po prostu takie przeżycia, których nie da nam moim zdaniem nic innego, żadne zakupy, żadne jakieś tam inne, nie wiem, dobra materialne. Uważam, że nic nie jest tego w stanie nam, nic nie jest tego w stanie przebić. Dla mnie podróżowanie to jest numer 1 i z jakimi pieniędzmi by się nie wiązało, mnie to nie interesuje. Czego nienawidzę w podróżach? Nienawidzę latania, boję się latać, nie znoszę latać.
I wiecie co, niektórzy tak mają, że nie lubią latać, ale nigdy w życiu nie stało im się nic złego w samolocie. Ja miałam dwa takie loty, że nikomu takich lotów nie życzę i pewnie dlatego jest tak, a nie inaczej, bo ja kiedyś nie bałam się latać. Pamiętam, że byłam kiedyś z rodzicami, byliśmy w Turcji, byłam z rodzicami w Rzymie i ja wtedy nie bałam się latać. Natomiast z czasem po prostu się to zmieniło po tych moich dwóch przykrych incydentach i tak się stało, że ja o tych samolotach zaczęłam czytać, zaczęłam się tą tematyką interesować i w sumie jest to śmieszne, bo samolot jest najbezpieczniejszym środkiem transportu, jakim dysponujemy, z jakiego możemy korzystać. Natomiast dla mnie ten brak kontroli, nawet nie wiem, okej, no jak jadę autobusem czy metrem też nie mam kontroli, ale to jest jakby inny poziom, wiecie, to jest dla mnie w ogóle, to jest dla mnie kosmos. Latanie to jest kosmos, nienawidzę latać, boję się latać, dlatego że ja po prostu nie lubię nie mieć nad czymś kontroli i no jednak jeżeli lecimy na wysokości 12 tysięcy metrów nad podłożem, nad ziemią, to ciężko komuś zaufać, że wszystko będzie fajnie. Choć co jest najzabawniejsze, jakby no rola pilota w pilotowaniu samolotu jest kluczowa pod względem technicznym, aczkolwiek no pilot nie pilotuje samolotu, tylko robi to pilot automatyczny. Więc nie dość, że się musimy zdawać na człowieka, to jeszcze musimy się zdawać na technikę. Ja tak trochę nie wierzę, że to zawsze wszystko wyjdzie, aczkolwiek statystyki pokazują, że jest to najbezpieczniejszy środek transportu. Pytanie ósme. Czy masz ulubione miasto lub kraj? Jeśli tak, to dlaczego? Jeżeli chodzi o naszą piękną, wspaniałą Polskę, to ja jestem ogromną fanką Bałtyku, bałtyckich, nadbałtyckich, właśnie nadmorskich miejscowości, miast i miasteczek. I uwielbiam Dębki oraz Karwie, dlatego że z tym mi się kojarzy moje dzieciństwo. Karwia może niekoniecznie, bo do Karwi zaczęłam jeździć jakieś ponad 10 lat temu, natomiast przez całe swoje życie raz właśnie w roku jeździliśmy do Dębek, nad morze do Dębek, mieszkaliśmy przez tydzień w przyczepie i to były takie wspaniałe, beztroskie, po prostu genialne wakacje, które mi się doskonale kojarzą, właśnie lody, rybka, fryteczki, jakieś sałateczki, suróweczki, piękna pogoda albo fatalna pogoda, bo różnie to bywa, pływanie, spędzanie czasu z rodziną, jakieś tam gry zespołowe, zabawy, genialnie. Uwielbiam również Kołobrzeg z wiadomych względów, bo tam poznałam swojego mężczyznę i zawsze raz w roku do Kołobrzegu staramy się pojechać. A jeżeli chodzi o miasto poza granicami naszego kraju, no to jest tak jak oczywiście wcześniej wspomniałam, Londyn. Pytanie dziewiąte. Wydarzenie, które najbardziej zapadło Ci w pamięć za granicą. <laughs> Jeżeli już o tym Londynie tak nawijam, to w styczniu, kiedy byłam z moim chłopakiem na naszym urlopie, nie lubię tego robić, ale tu się naprawdę to nadaje wypoczynkowym, to niestety W tym okresie miałam bardzo, bardzo poważne problemy zdrowotne i tak wyszło, a nie inaczej, że musiałam skorzystać ze służby zdrowia w Londynie. I to był jedyny taki wyjazd, który wspominam bardzo dobrze, ale i z wielką traumą poniekąd, dlatego że ja się po prostu bałam, że ja nie wrócę do domu. Jeżeli chodzi o inne takie wydarzenia, właśnie, które mi zapadły w pamięć, to z pewnością był to rejs, ogólnie wycieczka do Egiptu, ale nie taka wycieczka do Egiptu, jaką my sobie wyobrażamy, że jedziemy last minute, all inclusive, robimy sobie zdjęcia przy piramidzie, łapiemy ją za czubeczek i tam chlejemy piwsko nad basenem, bo dla mnie takie wyjazdy są, bym powiedziała, komiczne, ale każdy niech podróżuje tak jak chce, to jest nie moja sprawa, każdy może nawet pojechać na 2 tygodnie do Egiptu i się byczyć i pić piwo przez cały dzień, to jest absolutnie, to nie jest mój biznes, niech każdy spędza swoje wakacje tak jak chce, natomiast ja w Egipcie, myślę, że właśnie Egipt zapoczątkował moją miłość do podróży. Ja w Egipcie dowiedziałam się tylu rzeczy, że to chyba był najciekawszy do tej pory dla mnie wyjazd. To naprawdę wyjazd był niesamowity, pierwszy taki daleki, ale naprawdę godny polecenia pod względem, znaczy jeżeli my zwiedzamy, bo jeżeli nie zwiedzamy, to uważam, że to jest strata pieniędzy. Natomiast dla mnie w Egipcie był najlepszy, najciekawszy rejs po Nilu. Takim stateczkiem, który trwał kilka dni i to po prostu było niesamowite przeżycie. I coś, co jeszcze bardzo pamiętam z takich smutnych przeżyć, ale takich zapadających w sercu, to właśnie kiedy mówiłam Wam, że byłam kilka lat temu w Rzymie, no to już to więcej niż dobre, kilka lat, ale byliśmy w Rzymie w momencie, zaplanowaliśmy wycieczkę, później ona jakoś chyba, jakoś to się rozeszło po kościach i znowu chcieliśmy jechać do Rzymu i pojechaliśmy do Rzymu w momencie, kiedy papież Jan Paweł II niestety umarł i no, my czekaliśmy w tej kolejce, aby jakby się z nim pożegnać i to było takie no, niesamowite przeżycie. Szkoda, że nie udało się pojechać wcześniej, chociaż ja byłam na pielgrzymce w Bydgoszczy w 97 roku i to też było fantastyczne, ale no wiadomo, że chcieliśmy pojechać w innych okolicznościach, ale to właśnie zapadło mi w pamięć. Pytanie dziesiąte, przedostatnie. Co byś poradziła osobom, które chciałyby podróżować, ale mają obawy? Powiem Wam tak, zależy wszystko od tego, z czym Wasze obawy się wiążą. Dlaczego Wy się boicie, znaczy Wy, dlaczego te dane osoby boją się podróżować? Mi się wydaje, że jeżeli się boimy, to dlatego, że czegoś nie znamy. Może dlatego, że boimy się, że nie damy sobie rady w jakichś warunkach, jeżeli jest to wycieczka niezorganizowana, którą organizujemy sami. A ja fanem właśnie takich samego organizowania wycieczek, samego organizowania, tego, abyśmy sami organizowali sobie wycieczki jestem. Ja nie lubię jeździć z biurem podróży, jest to wygodniejsze, ale dla mnie jakby już ta przyjemność podróżowania zaczyna się teraz, czyli na przykład jak teraz jestem 2 tygodnie przed wyjazdem, to już sobie planuję, mam przewodnik, oglądam, przeglądam, robię sobie mapki, rysuję. Mnie to po prostu, mnie to tak kręci, mnie to tak podnieca, znaczy podnieca to nie jest dobre słowo, mnie to tak jara, że dla mnie to już całe zwiedzenie zaczyna się właśnie wcześniej.
Ale właśnie jeżeli boimy się tego, co zostaniemy na miejscu, że sobie nie poradzimy, może mamy jakieś, nie wiem, bariery językowe, nie władamy biegle, bądź chociaż w stopniu takim średnio zaawansowanym jakimś językiem, no to może właśnie to wynika z tego, więc ja zawsze polecam naukę, <clears throat> przepraszam, naukę języków obcych, bo to właśnie otwiera nam drzwi do podróżowania. I no tak jak mówię, warto się do tej podróży przygotować, żeby tak nie pojechać na ślepo i tak naprawdę, wiecie, zapłacicie za coś, a tak naprawdę nie wiecie, gdzie jedziecie, jak jedziecie, po co jedziecie. Ja takich wyjazdów przynajmniej nie lubię, aczkolwiek dla osób, które nie lubią takiego stresu i takiego dreszczyku emocji, jak to będzie, no to wiadomo, że lepiej wybrać się na zorganizowaną wycieczkę przez biuro podróży. I tutaj może Wam doradzić Natalia Kokosowa Tęcza, bo o ile się nie mylę, o ile dobrze kojarzę z naszej rozmowy, to Natalia jest kierownikiem biura obsługi klienta właśnie w jednym z biur podróży. Także jakby co, to do Natalii Kokosowej Tęczy możecie pisać. Pytanie ostatnie, 11. Bez jakich rzeczy nie wyobrażasz sobie podróży? Nie wyobrażam sobie podróży bez przewodników i tutaj chciałabym Wam polecić przewodniki, które ja uwielbiam najbardziej. Są to przewodniki marki Berlitz. Berlitz, tutaj akurat mam Paryż Step by Step, ale tych przewodników mam każde miasto, w jakim byłam. Właśnie taki przewodnik posiadam. Jeżeli tylko oczywiście ta Berlitz ma taki przewodnik w swojej ofercie. Tutaj macie wszystko, słuchajcie, tutaj macie wszystko. Taki przewodnik kosztuje około 30 zł, więc uważam, że są to pieniądze śmieszne. Tutaj macie informacje, co zobaczyć, jak zobaczyć, macie gotowe trasy, macie informacje, wszystko. To jest wszystko, czego Wam potrzeba. Ja jeszcze oczywiście moje zboczenie mam osobną mapkę, którą sobie rozkładam, gdzie, jak dojechać, co zobaczyć, jak dojść. I to tak naprawdę na nasz wyjazd do Paryża to było wszystko, co nam było do szczęścia potrzebne, także te przewodniki koniecznie polecam. Coś, bez czego ja osobiście bym nie wyjechała za granicę w życiu, jest to oczywiście ubezpieczenie zdrowotne, chociaż może jest to już jakieś zboczenie, jakiś uraz, więc ja bez ubezpieczenia nie wyjeżdżam. Ubezpieczenie, z którego ja korzystam, to znaczy wiadomo, zależnie gdzie jedziecie, na ile jedziecie, na jak długo, czy same i tak dalej, natomiast to jest kilkadziesiąt złotych, więc ja uważam, że nie warto oszczędzać tych kilkudziesięciu złotych, bo jest to naprawdę mniej niż 100 złotych na czymś, co może Wam się później bardzo, bardzo przydać. Coś, bez czego sobie nie wyobrażam wyjazdu, to porządna walizka. Ja mam walizki dwie, nie mam żadnej dużej walizki, bo na tak długo nigdy nie wyjeżdżam, więc duża walizka nie jest mi potrzebna, ale mam średnią z Ochnika, taką jakby lakierowaną, takiego żółwia, która jest w stanie doskonałym. Ją kupiłam 3,5, jakoś tam ponad 3 lata temu i ją po prostu uwielbiam, jest w stanie idealnym, a że była z przeceny, to tylko można się cieszyć. I drugą, którą mam kabinówkę, to jest stosunkowo nowa, dlatego że moja poprzednia kabinówka, którą miałam, popsuł mi ją mój tata, więc musiałam sobie kupić drugą i zdecydowałam się na kabinówkę American Tourister, która jest leciutka i jest idealnie pod wymiary tanich linii lotniczych, znaczy tutaj mówię akurat o Ryanairze, więc jest po prostu fantastyczna, a jeżeli mamy 10 kg do dyspozycji, to to, żeby walizka ważyła mniej niż 2 kg, to jest moim zdaniem kwestia kluczowa.
Co jeszcze? No wiadomo, jakieś leki. Dla mnie nie ma wyjazdu bez aviomariny, bo mamy chorobę lokomocyjną, ale bez tamtych wszystkich innych leków. Wiadomo, można to kupić na miejscu, aczkolwiek jeżeli na coś, wiecie, się przewlekle leczycie, no to wiadomo, że te leki musicie mieć ze sobą. Takie typowe leki, ala, że gdzieś tam Was, wiecie, brzuch zaboli i później macie jakieś niedogodności z tym związane, no to oczywiście takie leki warto mieć. Chociaż jeżeli na przykład jesteście w Egipcie i dorwie Was klątwa faraona, to uwierzcie, że polskie leki, czy tam jakieś europejskie leki, guzik Wam pomogą. Wtedy to tylko się modlić i korzystać z tych leków, które są dostępne na miejscu. I tak naprawdę to tyle. No, o tym, że dobre towarzystwo jest kluczem do udanej wyprawy, to chyba mówić nie muszę. Chociaż ja jestem taką osobą, która bardzo lubi podróżować również sama. Ja się nie boję, ja lubię wyzwania, ale dobre towarzystwo na przykład właśnie pod postacią mojej siostry, czy mojej przyjaciółki, czy mojego chłopaka, no to wiadomo, że zawsze jest na plus, ale to jest, myślę, że raczej taka kwestia oczywista. No i tak, czy to już są wszystkie pytania? Tak, 11 pytań to już koniec tej mojej wypowiedzi. Mam nadzieję, że miło ze mną spędziłyście czas. Jestem bardzo ciekawa, jak Wy byście odpowiedziały na te pytania. Jestem bardzo ciekawa, czy lubicie podróżować, czy podróżowanie to jest spełnianie Waszych marzeń, gdzie byłyście, może są jakieś miejsca, o których chciałybyście mi opowiedzieć, bo tak jak widzicie, ja się tutaj kręcę jedynie w europejskich kręgach, tak naprawdę zbyt daleko nigdy nie byłam. I jeżeli macie takie miejsce, o którym chciałybyście mi opowiedzieć, no to ja oczywiście będę bardzo wdzięczna, z pewnością, z chęcią sobie o takim miejscu poczytam. A teraz najważniejsza część tego filmu. Nadszedł teraz czas na to, aby otagować dziewczyny, u których na kanale z przyjemnością chciałabym taki filmik obejrzeć. Będzie to oczywiście Paulina z kanału Miss PK Project, Alicja, Alicja Czarodziejka oraz Karolina z kanału Stylizacje, a także każda z Was, która będzie miała ochotę właśnie ten filmik nagrać. Jestem niesamowicie ciekawa odpowiedzi dziewczyn, które otagowałam, ale jestem niesamowita Waszych odpowiedzi, więc jeżeli będziecie miały ochotę nagrać odpowiedź na ten tag, to koniecznie dajcie mi znać, z przyjemnością obejrzę. Tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Życzę Wam przemiłego weekendu. Dajcie kciuka w górę, jeżeli filmik Wam się spodobał, jeżeli lubicie tak samo podróżować jak ja. A teraz co? Ja już się zbieram, bo jak zwykle jest już późno. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i życzę miłego weekendu. Buziaczki. Pa!